MSI to nie tylko zintegrowane rozwiązania takie jak komputery all-in-one czy notebooki, ale także komponenty, w tym w szczególności komponenty dla graczy. Właśnie jeśli chodzi o graczy, to mamy tutaj kolejną dużą premierę firmy MSI na Cebicie, mianowicie nową płytę z serii Z77A, specjalnie oznaczoną dopiskiem Gaming. Płyta ta charakteryzuje się kilka ciekawymi rzeczami. Oczywiście jest kompatybilna z technologiami łączenia kart zarówno po stronie NVIDIA, jak i po stronie firmy AMD, ale nie to jest najważniejsze. Dodatkowo wyposażona została także w technologię Killer Network, która umożliwia zapewnienie użytkownikowi pełnego komfortu podczas gry w multiplayer, tak aby inne aplikacje sieciowe nie zakłócały tej często mocno zażartej rozgrywki. Oprócz tego jest też technologia Sound Blaster Cinema, która zadba z kolei o równie ważny w grach dźwięk. Ciekawostką jest też to, że MSI zadbało w dość dużych detalach o wygląd pudełka. Pudełko, jak widać, powinno graczom przypaść do gustu. Co ciekawe, w pudełku znajdziemy też kilka fajnych rzeczy, między innymi taką oto zawieszkę na drzwi. Nie ma mnie tutaj, jestem zajęty graniem.